Witam w Kuchni pełnej naparzanek. W momencie, gdy nagrywam ten odcinek, na liczniku subskrybentów niedawno pojawiła się liczba dziewięćset. W związku z tym chciałbym zaproponować pewien konkurs, pewien challenge, abyśmy w ciągu najbliższego miesiąca, czyli do końca marca, spróbowali osiągnąć liczbę tysiąca subskrybentów, czyli trzydzieści dni na zdobycie stu dodatkowych subskrybentów. W jaki sposób, w jaki sposób można ten cel osiągnąć? No, ci z Was, którzy jeszcze, którzy jeszcze nie zasubskrybowali, są w najprostszej e, sytuacji, ponieważ wystarczą, wystarczy, że po prostu klikniecie na ten przycisk subscribe. E, polecam też kliknięcie tego dzwoneczka obok, wtedy będziecie dostawali powiadomienia za każdym razem, gdy e, zamieszczę na kanale nowy odcinek, dzięki czemu nie przeoczycie każdego kolejnego odcinka. E, ci z Was, którzy już są subskrybentami, no mają troszeczkę trudniejsze zadanie. Ich zadanie będzie po prostu przekonanie, czy to znajomych, czy, czy kogoś, nie wiem, z rodziny, albo w jakimś inny sposób rozpropagowanie wieści o Kuchni pełnej naparzanek, po to, aby kolejni chętni, kolejni widzowie przyszli tutaj i zasubskrybowali. Wasze zdrowie. A co wy z tego będziecie mieli, zapewne, zapewne zapytacie, więc ten challenge będzie polegał na tym, że jeżeli uda się do końca marca, do trzydziestego pierwszego marca osiągnąć liczbę tysiąca subskrybentów na tym kanale, to zobowiązuję się, że zagram w dowolną, zaproponowaną przez Was grę. No z takim, powiedzmy, małym ograniczeniem, żeby to nie była gra, która kosztuje, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych czy coś takiego. No, chciałbym, żeby była troszeczkę tańsza. W miarę możliwości oczywiście. Na czym to będzie polegać? Wystarczy, że pod tym właśnie nagraniem, pod tym filmem w komentarzu zamieścicie tytuł po prostu gry, w którą chcecie, abym zagrał. Ewentualnie, jeżeli ten tytuł już ktoś podał wcześniej, to wystarczy, że po prostu zalajkujecie ten komentarz albo coś tam dopiszecie pod spodem. Oczywiście nie ma sensu, abyście głosowali na gry, w które ja już grałem na antenie Kuchni, bo nie zagram w nie drugi raz, bo to byłoby bez sensu. Także nie głosujcie ani na Ishara dwójkę, ani trójkę, ani na Flashbacka, ani na, nie wiem, Baldur's Gate, co tam jeszcze było.
Już nawet nie pamiętam, ale jakieś tam parę innych tytułów. To nie ma sensu, żebyście na nie głosowali, także, także nie głosujcie. No i też chciałbym, żeby to była gra, w którą ja mam techniczną możliwość zagrać, żeby to nie był jakiś taki niszowy tytuł, który wymaga jakiegoś nietypowego sprzętu, coś, co można odpalić albo na, bezpośrednio pod Windowsami, albo przynajmniej na jakimś, pod jakimś emulatorem, który działa pod Windowsami. I jeżeli ten cel uda się osiągnąć, to wtedy zobowiązuję się, że w jakimś tam określonym odstępie czasu zrealizuję właśnie takiego let's playa. A jeżeli się nie uda osiągnąć, no to trudno, to, to, to przynajmniej mieliśmy fajną zabawę. Co nie znaczy, że w tą grę nie zagram, może, kto wie, może też się wtedy zdecyduję mimo to wziąć udział właśnie w takiej zabawie. Także zapraszam Was. Przede wszystkim dziękuję wszystkim dziewięciuset subskrybentom do tej pory i zapraszam do zabawy. Wasze zdrowie.